Witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj mamy sobotę. My przyjechaliśmy na piknik nad wodospad do miejscowości Çağlayan. Także zapraszam Was do oglądania.
Çıkarım ne var geriye?
Ama insan ayağı tutmadı, sen nasıl tutarsın?
Abi atne çalmıyor, neskan bavarın am. Çalıyor, avradı erkek.
Idziemy teraz na mały spacer po górach. Wow, jakie widoki.
Bina Furkan yerinde ama ya. Güzel geliyor.
Evin kenarını
Fena.
İyi, sen ne yapıyorsun?
Yedin mi Alice? Bunu biliyorsan sen ne olduğunu.
Niye çalının dibine ta gittiniz?
No i co teraz? Musisz umyć, tam jest woda, sobie umyjesz rączkę.
No bardzo dobrze.
Mhm. Trochę się już zmęczyłam, ale tu jest naprawdę przepięknie.
Dla takich widoków można się zmęczyć. Yavaş. Oho, robi się coraz ciekawiej. A!
Au, çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk.
Chodziliśmy, chodziliśmy, tak się zapędziliśmy, że teraz nie wiemy, jak wrócić. Wyszliśmy na jakieś polanie i szwagier poszedł zapytać, tutaj ktoś na traktorze pracuje, jak wrócić na dół, także zobaczymy.
Haritamız.
Kaybolduk.
Harita baba.
Uff, udało się. Wyszliśmy, ale z drugiej strony. Jesteśmy pod wodospadem. Teściowa pewnie się martwi, bo została z dziećmi, z nami poszedł tylko Diren. Także zaraz tam wracamy. Ale tu pięknie. Jak tu przyjechaliśmy, było puściutko, a teraz wszędzie są rozłożone koce. Można sobie wynająć stolik, krzesełka, tak jak w naszym przypadku, albo po prostu przyjechać ze swoimi kocami, ze swoim grillem. Tutaj w Turcji jest mnóstwo takich miejsc właśnie idealnych na piknik.
Au! Można pić?
Czy ja wiem? Chyba tak.
Wiem, tam jest bardzo strasznie. Tam jest bardzo strasznie.
Şuraya çöp at.
Ya beni dinlemiyorsun. Yarın bırakıyorsun, tamam?
Bir gün kaldı işte, bekle. Niye vuruyorsun bana? Çay bardağı yeter.
Bak, melonun sesi yiyebilirim.
Hı?
Beyaz bakır anne.
Beyaz bakır mı?
Arkadaşlar.
Şey gibi. Nerede?
Dur demiş.
Hı.
Ama Memoş bir yandan.
Ben aslında verirdim sigara.
Aynen ama.
Ya ama bırakmıyorlar.
Ama Memoş diyor ki hani sigara verme. Bak Memoş da benim tanıyorum. Ki
Piknik się skończył. Idziemy na kawę do restauracji. Dzieci już zmęczone, Oskar biedny zasnął w aucie, bo kawałek przejechaliśmy.
Ty, mamo.
Wypijemy kawę i wracamy do domu.
Ty, mamo. Ty.
Dzieci jednak mają niespożytą energię. Z pikniku wróciliśmy późnym wieczorem. Było super, oprócz dwóch sytuacji, które mi się przytrafiły. Oczywiście ja jak to ja, zawsze musi mi się coś przydarzyć. No i tutaj też nie było wyjątku. Raz podczas spaceru w górach, kiedy chciałam zrobić sobie zdjęcie, poraził mnie prąd. Okazało się, że te ogrodzenia wokół pól były pod napięciem, więc trochę mnie przypiekło. A drugi raz to było, kiedy już jedliśmy, chciałam się oprzeć na krześle. Okazało się, że na oparciu była osa, która mnie urządliła w plecy. Dwa razy w życiu urządliła mnie osa i za każdym razem było to w Turcji, więc śmiem twierdzić, że tureckie osy mnie nie lubią. No a tak poza tym było bardzo fajnie. Ja uwielbiam takie miejsca właśnie piknikowe. W Turcji jest ich mnóstwo. Zazwyczaj są właśnie w takim miejscu, gdzie jest blisko woda, jest piękne otoczenie. Fakt faktem, że później zrobiło się dosyć tłoczno. Z godziny na godzinę coraz więcej ludzi przychodziło.
To, co mi się nie podoba w tych miejscach, to to, że biega tam mnóstwo dużych, bezpańskich psów, które wiadomo, jest tam grill, jest mięso, one to mięso czują, więc jest ich tam naprawdę sporo. Według mnie jest to po prostu niebezpieczne i mnie troszkę to stresuje, kiedy dzieci się bawią, a te psy biegają między dziećmi. Jak słyszałam właśnie o sytuacjach, kiedy psy pogryzły kogoś. Wiadomo, są to dziko żyjące psy, nigdy nie wiadomo, jak się zachowają, więc według mnie po prostu państwo powinno coś z tym zrobić, z tym problemem. Odkąd pamiętam, właśnie te psy już były, a byłam pierwszy raz w Turcji jakieś 10 lat temu, no to już wtedy te psy właśnie też biegały wszędzie. Na przykład teraz, kiedy byliśmy na grillu, jeden z tych psów miał malutkie, więc najwidoczniej państwo po prostu się tym nie zajmuje. Z tego, co widziałam, tylko psy są zaczipowane. No ale nie wiem, w czym to miałoby pomóc. No według mnie jest to po prostu niebezpieczne i państwo powinno się tym zająć. Tak, teraz idę za chwilę na śniadanie. W zasadzie idę pomóc przygotować śniadanie, bo zazwyczaj śniadanie przygotowujemy razem, ja z moimi szwagierkami, z teściową, więc lecę. Wam dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Postaram się znowu niebawem nagrać coś z naszego pobytu tutaj w Turcji. Także do zobaczenia.